K.A.S.T.A Skład. Yo, yo, yo. Bu, bu, bu. PDG, yo. K.A.S.T.A Skład. Spraw to gówno, spraw to gówno. Yo, yo, yo. Znów góral gada, znów rymów kanonada. Nawijam o tym, o czym innym nie wypada. Dowoli, powoli, jak boli mnie to pierdoli, że was to boli. Wyrywam się spod kontroli, spod presji, agresji, mistrz profesji. W tej kwestii studyjnych sesji fanatyk to kata katy i bity kumpli. Góral król dżungli, nagina jak deszczu zaklinacz. Z majkiem w łapie, chapie mikrofonu papież. Łapiesz w aucie na tylnej kanapie, mam własną terapię w rapie. Jak CNE w rap kanciapie. Technika mam i dana, wiesz o co kaman, jestem PDG, szaman. Nie tani amant i niepodrabiany cwaniak. Mam t-shirt z napisem zakaz kopiowania. Góral, kulą się nie kłania, kulisy odsłania. PDG, mistrz gadania.
Ja nie wstydzę się powiedzieć nikomu, nikomu. Ja nie gadam głupot do mikrofonu. Ja robię to dla konkretnych powodów. K.A.S.T.A, PDG, kodeks honoru. Ja nie wstydzę się powiedzieć nikomu, nikomu. Ja nie gadam głupot do mikrofonu. Robię to dla konkretnych powodów. K.A.S.T.A. Taka prawda, ja tak jak gangsta. Podniesiony próg odporności. K.A.S.T.A. Wielkie ilości gości ze świata. Ludzie prości dla potomności, znani ze swej szczodrości. Yo, pełne mądrości słowa, szczerości mowa. Biały dom i jego wschodnia ściana, słów enklawa. Już od rana tych technik gama mi dana grana. Regeneruję jak guarana i płynę. Słabe produkcje puszczam z dymem. Słynę z flow, którym wzbudzam zadymę. Odrazę już za pierwszym razem. Niebezpieczny jak butla z gazem. Składam frazę, by ktoś kumał bazę, by poznał rację, kwalifikacje, nie klasyfikację. Robię szum jak boom, she like a boom. Potem znikam jak zwykły człowiek wtopiony w tłum. Ej. Ja nie wstydzę się powiedzieć nikomu, nikomu. Ja nie gadam głupot do mikrofonu. Ja robię to dla konkretnych powodów. K.A.S.T.A, PDG, kodeks honoru. Ja nie wstydzę się powiedzieć nikomu, nikomu. Ja nie gadam głupot do mikrofonu. Robię to dla konkretnych powodów. K.A.S.T.A.
Jadę samochodem, w odtwarzaczu nowy kodeks. Mam swoją drogę, frajerom pokazuję brodę. Pierdolę modę, pierdolę przebojów listy, pierdolę trendy, bo są do pizdy. Jak Mystic, robię te triki w rytm muzyki, bo mam styl niespedalony jak boski Ricky. PDG, yo, PDG, yo, PDG, yo, Kodeks 2, yo,
Ja nie wstydzę się powiedzieć nikomu, nikomu. Ja nie gadam głupot do mikrofonu. Ja robię to dla konkretnych powodów. K.A.S.T.A, PDG, kodeks honoru. Ja nie wstydzę się powiedzieć nikomu, nikomu. Ja nie gadam głupot do mikrofonu. Robię to dla konkretnych powodów. K.A.S.T.A.
To the great Tizo, Shizo, Fizo, a telewizor,
Well, taka prawda. Well, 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 well.
Well, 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 well.
Pełny style. Well, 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 well. For my shizo, manizo, telewizor.